Witam wszystkich. Niedziela, 21 września. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu taką beczułkę mamy. Tu mamy dwa takie większe też. Już tutaj takie dwa zebrałem. Tutaj mamy następnego. Ale ten to jest prześliczny. Zobaczcie, jak to wygląda. Teraz tak sobie zerkam. Mamy kolejnego. Jak tak się przejdzie, to jeszcze nazbiera się pewnie obok. Zobaczcie, jak one wyglądają z daleka. Prześliczne.